No i witajcie, moi drodzy kochani, witam was bardzo serdecznie, jestem MultiXers, to jest Sleeping Dogs, teraz to już jest trzeci odcinek, właśnie włączam stoper i zdecydowałem się jeszcze dzisiaj nagrać dla was specjalnie trzeci odcinek. Gramy dalej! No dobra, gdzie jesteśmy? Jesteśmy w domu, wybieramy się chyba na dzisiaj na misję poboczną. Tak, wybiorę sobie misję poboczną, pojedziemy na sklep odzieżowy czy do Rady Stylisty? Czy do może cichej jazdy. Pojedźmy sobie do Rady Stylisty. Jest to dosyć blisko. Wystarczy się nawet przejść, ale pokażę wam, jak się jeździ motorem, bo to też jest ważne. No wiadomo, to gra jest skonwersjowana z PS3 na PC-ta. Konwersja, wiadomo, pad od PS3, analog, klawiatura od komputera nie analogowa, jest statyczna i dzięki temu właśnie model jazdy nie do końca wyszedł twórcom, ale jeśli bliżej się przyjrzeć i bardziej się zapoznać, przyzwyczaić się do tego, ja się już do tego przyzwyczaiłem, jak najbardziej szanuję, w pewien sposób, ale szanuję ten model jazdy i przetrzymuję go dosyć, myślę, że sobie dosyć dobrze poradzę w tej serii, dosyć dobrze jeżdżę, także no dobra. Stroju nie wiem, chyba nie będziemy zmieniać, możemy ewentualnie założyć, iść na gołą klatę, co prawda klatę ma też umięśnioną nasz way, no ale nie wiem, czy tak z gołą klatą.
What do you think of dried seahorse?
No dobra. Przejdźmy się na dół. Pokażę wam coś. Tak, to są znajdźki. Jak widzicie, taka kapliczka to jest znajdźka. Znajdźka. I dodatkowo co znajdźka daje w tej grze, na przykład ta taka typowa kapliczka, to jest kapliczka zdrowia. Jeśli taką znajdziemy, zapalimy tam świeczkę, trochę <laughs> nad nią poukłaniamy się, to wtedy uzyskujemy nie premię do zdrowia, a już maksymalnie powiększa nam się zdrowie. Znaczy nie maksymalnie, tylko na stałe trochę nam się powiększa życie. No i dobra, mamy tu garaże, parkingi. Co trochę mi się nie spodobało, ale to też szanuję. Czyli w parkingach takich nie można swoich aut, które na przykład mamy z ulicy, nie można ich umieszczać w naszym parkingu. Auta, które mamy w parkingu, albo motory, pojazdy, wykupuje się. W grze są parking, znaczy garaże samochodowe, albo na przykład tam można kupić też auta ściągane, czyli tam kradzione, potem od takich import-eksport, takich tam złodziejaszków, ale zazwyczaj się kupuje. Także my na razie mamy motor 270 DX.
When your PC sounds like this, and your internet connection is
Niestety motory nie są licencjonowane w grze. Czekajcie, ja jeszcze ściszę to radio, bo jest naprawdę głośne. Nie lubię, jak mi tak radio... Aj, zawsze wchodzę nie w to.
No, radio na 3 będzie. Muza jest czasami fajna. Wiadomo, muza chińska, tradycyjna. Są też nowoczesne piosenki, są także, znajdują się piosenki angielskie.
Pick up the phone and within 24 hours
Nie no, niestety polskich tu nie zaświadczymy. I spójrzcie sobie na to.
and delivered right back to your door. Ping's PC.
A nie, na razie nie.
Computer repair made easy.
Gra ma wprowadzone na przykład takie coś jak ulepszenia, gdzie możemy sobie tutaj ulepszać dane rzeczy. Mamy ulepszenia triady, potem niedługo poznamy naszego mistrza, który nas kiedyś uczył. Będziemy mieć szkolenie walki wręcz. Korzyści z reputacji, za to też się będzie dostawało, wiadomo, różne rzeczy i ulepszenia zdrowia. Ulepszenia zdrowia też można sobie tutaj inwestować. Tu będzie nam po prostu pokazywało, jakie mam ulepszenia zdrowia. No i co z tego? I jeszcze oprócz tego, na przykład w grze jest model takiego jakby reputacji właśnie policyjnej. Jeśli walniemy w jakieś auto, zaprezentuję wam, teraz to się akurat nie zalicza, ale jeśli walniemy w jakieś auto, zniszczymy jakiś element otoczenia na jezdni, ulicy, to trąci nam to trochę z reputacji, reputacja nam maleje u policji, co mi się naprawdę podoba. I niezły to jest pomysł, jeszcze nie wykorzystywany w grach, co prawda, no dobra. Podstawowe rzeczy hongkongowskie, lewą stroną odwrotna strona jazdy pojazdów. Jezusie, ten język. Lewą stroną jeździmy. No i co my tu mamy? Aha, mieliśmy jechać do tego celu, tak? Miałem sobie zaznaczyć. Się rozgadałem i nie jedziemy w konkretne miejsce. Moje takie, jak zwykle, pierniczenie o niczym. Dobra, teraz jedziemy już bez zbędnego pierdzielenia. Tu mieliśmy... Tam byli bandyci do rozpieprzenia. Ale jedziemy tutaj. Ta jest misja dosyć ciekawa, ją akurat pamiętam. Sami zaraz zresztą zobaczycie, o co w niej chodzi. Oj, zajebista, muszę wam powiedzieć. Naprawdę, pomysłowo to wymyślili. Jest to tak byle co.
Hey, mister!
Takie coś.
You got a moment?
Taka mała pierdoła, ale też bardzo fajna.
Yeah, sure. What's going on?
Spójrzcie sobie sami.
Do you think this shirt is too tight? That will teach you to be a bully.
Uuu. Tak, bycia zboczeńcem.
Gibson, run!
Uciekaj, Gibson, uciekaj! I tak cię złapiemy, Gibson. Tak, to jest takie... Taka, <laughs> powiedzmy...
jakaś zaczepka. Gościowi się znudziło, wynajął sobie babkę albo nawet koleżankę, która tam pozwoliła gościowi się popatrzeć na tyłek. W tym wypadku tym gościem jest właśnie Wei. No i zawsze takie tutaj zamieszki, widzicie, kończą się walkami. Dosyć szybkimi walkami. Bo wystarczy kilka kontr, przywaleń w te ich krzywe ryje i nasi delikwenci padają z rozmachem. O, pięknie, to było piękne. No i co, panie, co? No. Uuu. Ma glebę. I patrzcie teraz. Uuu, myślałem, że go wyrzuci, kurde. O, teraz go wyrzuci. Teraz go wyrzucimy, patrzcie. Uhu! Lecisz pan! <laughs> Haha, to jest cudne. No dobra, ile zdobyliśmy? Prawda, tutaj akurat pozbyliśmy się, tutaj, znaczy zostaliśmy naciągnięci przez tą osobę, u której mieliśmy tam pomóc, czy cokolwiek zrobić. Ale reputację tutaj tak czy inaczej uzyskujemy. 500 kasy, dosyć dużo. Potem i tak będziemy dostawać stawki takie jak 5000. Za takie znajdźki, która tu jest, to są takie też znajdźki, w których zazwyczaj jest kasa albo przedmioty. Można w nich znaleźć. To są item boxy, takie skrytki. One są w różnych rejonach Hongkongu ukrywane i w różnych rejonach na przykład jest po 30, 40, także bardzo ciekawie, rozmiennie i naprawdę trzeba się naprawdę pomęczyć trochę, chociaż... O, patrzcie, jak mi się udało akurat tam skoczyć. Trzeba się naprawdę troszkę pomęczyć, żeby te wszystkie przedmioty znaleźć. No niestety tutaj nasz motor zniknął. Ale mamy blisko jakąś tam... O, patrzcie w ogóle o tym... Tego się pewnie nie spodziewaliście. Tak, w grze jest możliwość otwierania sobie bagażnika i wyciągania sobie klucza do kół. Nim można napieprzać itp. Ja go sobie wręcz upuszczę, bo nie lubię. Tak naprawdę te bronie są przydatne, ale szybko się wyczerpują, niszczą. Tak tutaj bronie też mają swój stan wyniszczenia. No i co, wybieram się na napad z dostawą do Winstona. Przebiegniemy się, bo czemu nie. Trochę parkouru też nie zaszkodzi. Tym bardziej, że nasz bohater ma chyba nieskończony sprint.
Tak, co zamierzam? Jeszcze sobie kupię kontroler do gier. Nie konkretnie pada od PS3, ale kontroler, czyli kupię sobie, już mam powiem, że wam też, że tak, mam już na oku pewien pad Tracera, dosyć dobry, też ma analogi, wszystko. Dosyć tani, jak na swoją wartość moim zdaniem. I myślę, że też będzie działał ze Sleeping Dogs, tak jak i z innymi grami. Także będzie dosyć ciekawie. Na pewno mi się będzie przyjemniej jeździło, bo wiadomo, lepiej na analogu takim jeździć niż na klawiaturze. O wiele lepiej, wiadomo, gra jeśli jest skonwersowana z PS3, to na pewno jest o wiele lepiej, przyjemniejsza jest jazda. You're asshole, bitch. No cóż, dobra, jedziemy. Już mniej pieprzenia. Także niedługo spodziewajcie się, że będę działał na padzie. Już to planuję. I co, tu spotkamy naszego przyjaciela Jackiego. Yeah.
Wait, you okay, man? You look like someone took a shit on your face.
Nasrał na twarz.
Jackie, I'm just a little frustrated, stuck being Winston's errand boy. You know, I was making serious bank back in the States.
Sfrustrowany.
Come on, we're just paying our dues.
Ja też bym był.
Winston's a loyal guy. He'll hook us up when the time's right.
You can't always wait for the world to hand you what you want. <clears throat> Sometimes you gotta just take it.
Totally, man.
It's time to take a little initiative. We gotta prove ourselves to Winston and the Sun On Yee, or we'll never move up. Is there anything going down in the next few days?
Shit, yeah, there is. Dog Eyes has a big shipment of stolen goods coming in.
Well, it's good for Dog Eyes, but that might be too much too fast. Last thing I need right now is taking a sticky red pole up my ass.
It's not like that. It's a small deal. Word is there's only a few low-level London looking after it. We boost that shit and give Winston a nice fat cut, he's gonna be mad impressed. No way he doesn't promote us after that.
We'd have to be certain it couldn't be traced back to Winston or us.
Sure, of course. They're never gonna know it was us. Unless we get caught.
Well, we won't unless you fuck it up. Come on, get in.
Chyba, że coś spieprzysz. Dobra, wsiadaj.
Time to move up in the world. <laughs>
Jedziemy, tak. My siadamy oczywiście za kółkiem i wybieramy się.
Where'd you get the van?
My uncle's a chop shop around the corner. Call it a pre-stolen ride. I'm thinking I'm gonna get a steady girlfriend.
No i jedziemy na...
Oh, yeah?
What do you think of Jiu Mei?
You're not worried that she doesn't want to talk to you?
Jedziemy na kradzież.
Hell no. If I let that stop me, I'd never ask anybody out.
Będziemy kraść towar. Będziemy kraść kradziony towar.
Whoa!
Tak, to jest trochę nabierane, ale darujmy to.
A relationship.
Wczujmy się w fabułę.
Yeah, it wouldn't really work with my life right now.
Sure it could. Look at me.
Ole, perfekt. Aż się sam dziwię, jak dobrze jeżdżę.
You're one of a kind, Jack.
O, dobra, dobra. Idź, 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 idź. No, tutaj.
Put on this mask. Can't let Dog Eyes boys know it was us.
There should only be a few guards.
O, no dobra, to nie było już takie perfekcyjne. Chciałem wyhamować. O, I'm sorry, I'm very sorry.
Keep the engine running.
Nie włączę silnika. No i co, tu mamy walkę.
Come and get me!
Dawajcie, pięściarze. Ich, gdzie ataków nie można przerywać. Tu mamy dosyć ważną informację, ponieważ jest ona dosyć ważna, że pięściarze to są tacy bardziej twardzi goście, których ataków nie można przerywać swoim atakiem. Dobra, napieprzymy trochę im do tych łbów. O, widzicie, trzeba je kontrować, ich ataki. Oczywiście są do przełamania w ataku naszym normalnym. Można ich normalnie podnieść. O, dostał. O. Chodź, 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 chodź. Lecisz tu, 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 tu do śmietniczka. Pięknie. O, widzicie, tutaj trzeba skontrować, jeśli... O, i będzie wykończony. Holy Jesus! Już po przeciwniku. Ale dostał. Pięknego kopa. O dobra, kolejni przeciwnicy. Jebany, dobry jest. <laughs> No wiadomo, że jest dobry. W końcu MultiXers nim steruje, nie? No dobra, bez przechwałek. O, tutaj gościu mało. Trzeba uważać. Yeah! Aj. Oj, panie, panie. Nie przesyłaj się. Ej, w samochód. O, sorry. <laughs> Przypadkowo rąbnąłem w auteczko. Dobra, lecim gdzieś na jakiś finisher. O, tam jest. Come on, come on, come on, come on, come on. Jeszcze troszkę i pięknie. Ojej, przyszedł z nożem. Łom oczywiście jest do wytrzymania. O, ty szmato. Na glebę. Z tym nożem. Tak samo z łomem. Łom jest jeszcze do wytrzymania, bo łom jest w miarę jeszcze łatwo go przytrzymać. Zaś jest już o wiele ciężej.
Z takim zazwyczaj nożem. Bo nóż jest naprawdę ciężki do pokonania.
Wait, you are hardcore. You guys like it was nothing.
O, tutaj łomem lepiej się posługuje Wei, widać, sobie obkręca wokół ręki.
Watch it be in the warehouse, man.
Sam tak nie potrafię. No i co?
Shit, they're taking off with the goods.
Spieprzają z fantami! Wsiadaj do fury i jedziemy.
Go, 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 man.
Jedziemy. Słychać znaną muzykę w radiu. O, ale i co to było? Widzieliście ten zakręt? Jak pięknie się wślizgnąłem.
Don't let him get away, man.
Muzyka jak najbardziej odpowiednia. Wiadomo, że no, pochodzenia chińskiego, ale bardzo dobrze się dopasowuje do akcji.
Faster, man.
I'm sorry. Eskorty, tak? Jeszcze za nami. Nie, nie ma jeszcze za mną.
That's our whole store driving away.
Tak można właśnie spychać naszych przeciwników. Spójrzcie sobie zresztą sami. Wystarczy kliknąć Ctrl w daną stronę, a nasz Wei już wszystko zrobi za nas. A widzicie, można tak burnoutować auta.
I thought you said this was gonna be easy.
Tak jak to w Burnoucie starym. Jeśli ktoś wie, o co chodzi, to jest taka gra Burnout. Chyba większość z was zna. Ho, ho, ho! To było na tyle.
Hurry up, man. They're getting away.
Jeszcze furgonetkę musimy dopaść. Tutaj trochę znieważymy straty materialne. Gazu, gazu, gazu.
Run them off the road.
Mają... Cicho, cicho, że jesteśmy blisko. Kurde.
Grab him. Take out his car.
O, łatwo ci mówić, Jackie. Usiądź przede mną. Znaczy, usiądź za kółkiem. Co ja gadam? Jedź, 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 Wei. Przyspiesz.
Oh, shit. Yeah, hit him, hit him, man.
Tak.
Hit him. Did it, man. We did it.
Tak! W końcu.
Hang on, I'll go get the watches.
Zabieraj zegareczki. Co prawda <laughs> samochód leży na boku, ale... No dobra, postawili go z powrotem.
<laughs> Wait, we got him.
Teraz tylko dawaj szybko zawieziemy do doków i na eksport. Na import, eksport.
Damn, that was crazy, man.
Lecimy.
We did it. <laughs> Holy Shit, we did it! Check it out, it's raining Cambria.
A co ty myślałeś, że nam się nie uda?
That was our big boost? A shipment of cheap watches?
What? Cheap.
Jackie, these are fake as fuck.
To podróby jak chuj.
Holy shit, Tylo, the cops drive. Wait, drive.
I jeszcze policja. Thanks very much, Jackie, for the nice, easy job. No dobra. Musimy im uciec. Miejmy nadzieję... O Jezu!
Whoa, where'd they come from?
Naprawdę ten tutaj jest u góry ten tip naprawdę bardzo dużo zasłania. Trzeba zakręcić. Jezusie! Ho, ho! Z jakim omijaniem przeszkód. To było perfekt.
Then why can't they just leave us alone?
O, widocznie już nas zgubili. Albo my ich zgubiliśmy. Raczej my ich. Co ja pletę.
I think that's it.
Yeah, they're gone. We're clear, man.
Dobra, to zawracamy.
No wonder there's so many criminals in this town. Those cops suck.
What do you think will happen with Dog Eyes?
I don't know. He's an asshole, guy, but he has friends in high places.
Wybaczcie za wzdychanie, ale jest dosyć późno, ja jestem trochę zmęczony. Ale dokończę ten odcinek dla was.
Hey, he's a piece of shit. Don't be afraid of him.
Man, wait, you just got back. Get to know who's who before you start talking about bosses that way.
Oj, oj, oj.
Listen, comes a time you gotta stand up to guys like that no matter who's backing them.
No, wybaczcie.
What caused the bad blood?
Ła.
No, they used to be tight, though. Hard to believe Dog Eyes would turn on a friend like that.
He always was a shit, even when we were kids.
Na początku myślałem, że to są doki, a to jest po prostu taki... No bo to są doki. Chyba.
So where's this guy we're meeting?
Don't worry. I'll take it from here.
You sure you don't want me to stick around?
No, man, I got it under control. So Nola.
All right, your deal.
Hey, wait!
Hej, wey! I co teraz dostajemy?
You did good out there.
Zegareczek Cambria.
Here. Take this watch. You earned it.
Great, finally hit the big time.
Zasłużyłeś na niego. W końcu się dorobiłem, ziom. No w końcu, stary, już powinieneś taki z 10 dostać. A za taką robotę, którą odpieprzasz? Lejesz każdego po mordzie, dobrze? No i co, dostaliśmy zegareczek. Teraz na razie nie możemy go założyć. No i co, ulepszenie mamy poziom pierwszy u triady. Podrobiony zegareczek oczywiście. Cambria. No i co, mamy tutaj ulepszenia triady. I tu możemy sobie także też wykorzystać walki wręcz. Ma premię do ciosów, dodatkowe obrażenia wszystkich przeciwników i odporność na ciosy.
Dobra, weźmiemy sobie premię do ciosu, bo co widzę po późniejszych takich tutaj umiejętności, znaczy dalszych umiejętnościach, to jest kopniak podczas wstawania, to mi jest niepotrzebne. Ja raczej wstawać nie będę musiał, podejrzewam. Nikt nie będzie mi na nogi zwalał, jeszcze mi się nie zdarzyło w grze. Ja to wyrzucę, wiecie panowie, nie musicie się bać. No, dobra, lecimy na ten skuterek. Prawda opcja, ale... Oj, tu mamy kolejną misję. Zaraz zróbmy.
Hey!
Wiesz, już 20 minut, 21 minut nagrywamy, ale zaproponujemy mu pomoc jeszcze na
Hey!
What's up?
szybko. Chociaż misja nie będzie...
Hey, you're Song Yi, right?
Nie, będzie dosyć szybka.
I was racing earlier and I would have won.
Z tego co pamiętam.
But this guy, Tommy Han Lan, he cheated. Ran me off the road at the last minute. Can you teach him a lesson? Keep him from doing it again?
Yeah, sure.
Jasne.
He's not far. Wreck his car. That'll teach him.
O, oczywiście, dobra. Ale pozwól mi skorzystać z twojego. O, pięknie potrafił Wade przeskakiwać, jak w tych prawdziwych filmach akcji. No i ta bryczka, jak widzicie, tutaj jest zajebista. Niestety nie możemy jej sobie do garażu włożyć, tak jak mówiłem. Sam próbowałem, no niestety. Jedziemy. O Jezu, zapomniałem skręcić, ale to chyba się też dojedzie. Prawie bym ją zniszczył. I takiej mu jej nie oddamy. I tu mamy już to auto. I tu jeszcze większy zadziw, ponieważ to auto, które mamy zniszczyć, jest dwa razy szybsze i dwa razy ładniejsze. Jak widzicie, auta nie są licencjonowane, ale już można się domyślić, że to jest Nissan 360Z albo 370Z. Nie, 350Z. Nie pamiętam zresztą. Ten Nissan sportowy. Już dawno się tym nie interesowałem, także. No i wyjęliśmy klucz do kół i mamy zniszczyć to auto. Niestety, to jest najgorsza misja ze wszystkich. Każą nam zniszczyć auto. No dobra. Kurde, nie, u góry.
What the hell? What are you doing?
No i co? I tu mamy... Ua, i tu mamy Brawlera. No i dostał trochę z klucza i to było na tyle z misji. 2500 za to dostaliśmy za to. I dosyć sporo punktów reputacji, także... No nieźle, nieźle, nie?
Coż to jest? To jest boombox, nie? Tak. Niestety muzyki nie gra. I co my tu mamy? Tu mamy tą furkę. Ja bym jeszcze z niej skorzystał chętnie. Przejechał się do domu, zapisał grę. No i co? Prześpijmy się, bo jest noc. W domu. Zaznaczmy sobie, bo dom nie jest zaznaczony niestety na mapie. Trzeba go szukać, ale on zazwyczaj jest blisko Winstona. Także jest kolizyjna jazda. Tu akurat widzicie, nabijamy rekordy. Jest coś w stylu właśnie dobijania na tego Social Cluba. Zamiast rozgrywki online twórcy gry zapodali nam coś w stylu właśnie takich rankingów. Rankingów na przykład właśnie na te rekordy. Zawsze wjeżdżam po schodach. Nigdy jeszcze mi się nie zdarzyło tamtędy przejechać się, tam, o tamtędy. Tamtą ścieżką, wjechać tutaj, zawsze po schodach. Schody forever. Także nie miejcie mi za złe. Co my tu mamy? Jakąś misję? Aha, to nam zaznacza cel.
I saw your boyfriend in the alley again.
I co mamy tutaj? Dom.
Take it from me, you would never be.
Możemy wbić tu z bara do domu. Pójdźmy się odlać. <laughs> Tak, będę to robił.
You are always
Już mamy 25 minut ponad na filmik. Kolejny nagrywamy.
Did I raise the stupidest daughter on the island?
Umyjmy jeszcze rączki. Oczywiście. Nie wiem, czemu to zlew jest nazwane, a nie umywalka. Już to chyba garów nie zmywa. Ale zresztą tam będziemy się czepiać. A może tam inna interakcja jest w kuchni? Tego nie sprawdzałem. Szczerze. Nie, nie, tu się nie da nic robić. Może w lodówce by się dało coś zjeść? Nie. Szkoda, że tego nie zrobili. Ale wiem, że przy telewizorze potem się będą pojawiać misje, takie jak monitoring. A zresztą kiedyś wam pokażę. Będą jeszcze z tego misje, spoko. No i co? Kładziemy się spać. Nie wiem, czy to chyba kładzienie się spać tak, też nam zdaje automatyczny zapis. No i co? To akurat nie była komórka, tylko nasz tutaj... O dobra, ten apartamentowiec tak naprawdę <laughs> nie wygląda najlepiej. Naprawdę nie patrzyłem na te tutaj takie wszystkie Rozwalenie. Patrzcie, nawet można zasunąć sobie tutaj zasłonę. Nie patrzyłem na te wszystkie dziury. Uważałem, że jest dosyć spoko ten apartamentowiec. I naprawdę jest dosyć duży. Dosyć duże są te mieszkania. Powiem wam, no naprawdę, tak na 50 metrów. Chociaż nie do końca. Takie niepozamykane, żadnych drzwi, niczego. No cóż się dziwić, mieszkanie jednoosobowe. Tylko tutaj nasz Way mieszka, także to mu chyba wystarcza. On jakoś zazwyczaj w domu nie przesiaduje. On ma co innego do roboty, jak wiecie. Dobra, moi drodzy, nie, ja idę do domu. Idę do domu, bo pada. Planuję w następnej misji, moi drodzy, wybrać się na targ, gdzieś do sklepu jakiegoś z ubraniami, ciuchami, kupić sobie nowy czy jakiś korpus, <laughs> tak jak tutaj opisują korpus. Zapiszę sobie zaraz grę, a z wami się pożegnam. To by było na tyle w odcinku. Myślę, że wam się spodobał. Zachęcam was też także do oglądania moich kolejnych odcinków oraz subskrybowania mnie ewentualnie. Także ja się z wami żegnam. Na razie.